Profesor tak popatrzył na nas, no i tak spojrzał na tych moich kolegów i na mnie. Ja jeszcze byłem wtedy szczuplejszy, więc spojrzał na mnie i moich kolegów i mówi: a panowie tutaj jako ochrona?
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w pierwszym odcinku naszego podcastu. Pierwszy, otwierający, najważniejszy z tego tytułu, także bardzo ważny, znamienity gość. Pan profesor doktor habilitowany Grzegorz Karasiewicz, dziekan Wydziału Zarządzania. Dzień dobry panie dziekanie, bardzo dziękuję za to, że przyjął pan zaproszenie do tego cyklu i pan otwiera właśnie ten cykl.
Dzień dobry, witam wszystkich. To dla mnie również wielki zaszczyt, że mam szansę jako pierwszy zacząć rzecz, która moim zdaniem będzie istotna z punktu widzenia budowania wizerunku naszego wydziału.
Panie dziekanie, mija 10 lat od nadania panu tytułu profesora. Proszę nam powiedzieć, czy to było takie spełnienie pana marzeń w pracy zawodowej?
Tak, zdecydowanie, no bo to jest najwyższą rzecz, jaką może osiągnąć naukowiec w Polsce, czyli tytuł profesorski nadany z rąk prezydenta Rzeczypospolitej. To stanowi zwieńczenie kariery naukowej dla wielu polskich naukowców.
No właśnie, ale żeby zostać profesorem, jednak trzeba przejść dość długą ścieżkę kariery. Jest pan absolwentem naszego wydziału. Chciałem zapytać na samym początku, jak za pana czasów wyglądał wydział, bo na pewno nie wyglądał tak jak teraz.
Był zdecydowanie mniejszy, bo tylko byliśmy w budynku dzisiejszym B, czy to był budynek nasz, obok sąsiadowała pedagogika, czyli w budynku C. Nie było wtedy budynku A, bo on później został dobudowany w 2001 czy drugim roku, już do końca nie pamiętam. Co było fajne, mieliśmy wspólny bufet, czyli ten bufet, który dzisiaj jest, to był wspólny bufet zarządzania i pedagogiki. Wiem, że wiele związków powstało w wyniku możliwości kontaktowania się z osobami studiującymi na pedagogice. Trochę inaczej wyglądała struktura też, bo u nas było mniej pań, natomiast na pedagogice było zdecydowanie więcej dziewczyn.
No właśnie, a tak z perspektywy architektonicznej to na pewno nie był taki nowoczesny budynek jak dzisiaj. Jak to wyglądało? Były windy chociażby?
Nie, były windy, przy czym to pamiętajmy, były budynki typu Lipsk. One
Czyli wyjaśnijmy, budynki typu Lipsk, czyli takie spaczki.
to są biurowce, nie, to są biurowce, które robiono według rozwiązania architektonicznego z NRD, czyli z Niemiec Wschodnich. One miały jeden podstawowy mankament, który dzisiaj oczywiście już nie istnieje, to był azbest jako ocieplenie tych budynków. I to była jedna z ważniejszych decyzji, która została podjęta przez jeszcze dziekana Rycia i dziekana Nowaka, czyli modernizacja tych budynków, wyrzucenie azbestu. Wiemy, azbest to jest rakotwórczy materiał, więc no, wiele osób tutaj spędziło mnóstwo lat w niezbyt komfortowych, byśmy mogli nazwać, warunkach z punktu widzenia tutaj azbestu, który był materiałem ocieplającym nasze budynki.
A z perspektywy takiej studenckiej, jak wyglądały pana studia wtedy? Czy czymś się różniło od dzisiejszych?
Tak, zdecydowanie. Nas było mniej, więc my wszystkie egzaminy mieliśmy ustne, czyli w odróżnieniu od dzisiejszych czasów to były egzaminy, gdzie troszeczkę inaczej należało się przygotować do nich, ponieważ w trakcie egzaminów osoba dana, student, studentka miała szansę właściwie odpowiedzieć na trzy pytania. Jak nie znała odpowiedzi na te trzy pytania, które dotyczyły całego materiału, no to najczęściej kończyło się oceną niedostateczną. Więc to trochę inaczej wygląda, gdy są testy. Ponadto też w przypadku egzaminów ustnych, co stanowiło mankament, no, pewna subiektywność też była w ocenianiu poszczególnych osób. Jednak egzaminy pisemne, testy, mimo oczywiście swoich minusów, dają troszeczkę większy obiektywizm w ocenie tutaj studenta, studentki.
No może by się pan podzielił jakąś anegdotką z tamtych czasów, może coś pan pamięta?
No, mnóstwo było sytuacji komicznych, zabawnych w egzaminach, bo tak się zdarzyło, że ja studiowałem razem w grupie z panią profesor Moniką Kosterą, która też jest w tej chwili pracownikiem naszego wydziału, właściwie wróciła na nasz wydział po kilku latach nieobecności. No i nie da się ukryć, ja i Monika byliśmy studentami, którzy no prawie zawsze, mówię prawie, nie zawsze, ale prawie zawsze byli dobrze przygotowani do egzaminów, więc zawsze był dylemat, czy mamy wejść na początku i zrobić dobre wrażenie dla, można powiedzieć, egzaminującego, albo wejść na samym końcu. Żeby zamknąć sytuację, żeby nie zawyżyć poprzeczki dla, można powiedzieć, pozostałych kolegów i koleżanek. No i to była zawsze taka dyskusja, kiedy mamy wejść? Na początek, na koniec. Oczywiście najczęściej nie było wybierane takie rozwiązanie, że wchodzimy niezależnie, tak? No bo no generalnie większość osób mówiła, no nie ma sensu, żebym ja z kimś chodził albo Monika z kimś chodziła, no w tym momencie ta osoba byłaby prawdopodobnie na straconej pozycji albo bardzo trudno byłoby uzyskać, można powiedzieć, dobrą ocenę. Zdarzyły się oczywiście takie sytuacje, gdzie z jakichś tam względów ja sam musiałem wystąpić, może nie sam, ale Moniki nie było, no to więc w tym momencie jakoś tam mnie dobierano w pary. Pamiętam jeden z egzaminów z jednych z przedmiotów prawniczych, gdzie prawnicy mieli taki zwyczaj pytania w ten sposób, że padało pytanie i pierwsza osoba zaczynała, prawnik mówił w tym momencie profesor, no to druga osoba kontynuuje, Ta druga osoba coś tam dopowiadała i potem znowu to pytanie przechodziło na trzecią osobę. Jak łatwo się domyśleć, w bardzo trudnej sytuacji była trzecia osoba, bo jeszcze pierwsza coś na dany temat mogła powiedzieć. Druga już dużo trudniejszej, a trzecia najczęściej rozkładała ręce i mówiła, to już wszystko zostało powiedziane. No i miałem taką sytuację, że ze mną studiowało dwóch, można powiedzieć, kolegów o bardzo słusznej posturze. Obaj mieli około 2 metrów, wtedy jeszcze byli szczupli, to ważyli około 100-105 kilo. No i zdecydowali się wejść ze mną, no ale stwierdzili, że bezpiecznie dla nich będą, jak siądą po moich bokach, po moim bokach. No czyli ja w środku, oni po prawej i lewej stronie. No i pamiętam taką sytuację, że profesor zadaje pytanie, kolega mówi, no wie pan, trafił pan mój słaby punkt, tego nie doczytałem i tak dalej. No przechodzi pytanie do mnie, ja odpowiadam. No mówię, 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 profesor mówi, no to teraz pan będzie kontynuował. Kolega siedzący po drugiej stronie, kolega w tym momencie wygłaszał formułkę. Przepraszam, panie profesorze, po Grzegorzu już się nic nie da dodać, on wyczerpał w pełni temat, w pełni się zgadzam, co on powiedział. No i drugie, trzecie pytanie, no i to wyglądało mniej więcej tak samo. Profesor tak popatrzył na nas, no i tak spojrzał na tych moich kolegów i na mnie. Ja jeszcze byłem wtedy szczuplejszy, więc spojrzał na mnie i moich kolegów i mówi, a panowie tutaj jako ochrona? No koledzy tak popatrzyli, uśmiechnęli się, ale co się okazało, że ja dostałem piątkę, oni dostali po trójce. Więc <laughs> im się udało, byli bardzo zadowoleni, można powiedzieć, z tego, z takiej rozwoju takiej sytuacji, że można powiedzieć, nie dostali oceny niedostatecznej z tego egzaminu.
Czyli się udało.
Więc na pewno inaczej wyglądała sesja, inaczej wyglądało, można powiedzieć, jakby to powiedzieć, przygotowanie do egzaminów, albo też cała atmosfera przed egzaminem, bo to wszyscy siedzieli w bufecie i wymiana, o co pytał, jakie pytania, jaki nastrój i tak dalej. No bo to trwało, to taki egzamin ustny, nawet jak było tam nas 60 osób na roku, no to umówmy się, czy tam 70 osób, potem może trochę mniej w dalszych latach, no to jednak taki egzamin ustny, żeby przepytać wszystkie osoby, no to trwało z 5-6 godzin, tak? Czyli to inaczej niż teraz, jak się wchodzi tam powiedzmy godzina egzamin i wszyscy wychodzą właściwie, a tam giełda pytań, co, jak się dzieje, jak wygląda sytuacja, cały czas wymiana informacji.
No właśnie, jesteśmy w trakcie sesji. Studenci Wydziału Zarządzania, ale także innych wydziałów mają w trakcie przed sobą też egzaminy. Czy mógłby się pan podzielić jakimś takim, choć taką jedną chociaż poradą, jak nie zwariować w trakcie tej sesji? No bo wiadomo, jest to trudny czas, myślę, że nie tylko dla studentów, ale także i dla wykładowców.
Rada.
Ciężko tutaj coś poradzić. Najlepsza rada uczyć się na bieżąco, <laughs> ale to jest, wiem, bardzo trudne, więc mi się wydaje, że warto słuchać, co mówią wykładowcy, jeśli chodzi o takie podsumowania i też ja przynajmniej staram się dzielić wskazówkami, co jest ważne, co jest istotne i te wskazówki, można powiedzieć, gdzieś tam podane w trakcie wykładów, w trakcie ćwiczeń, zapewne ułatwią tutaj zdanie egzaminu, czy też uzyskanie zaliczenia z przedmiotu. No, najprostszą radą uczyć się, jeszcze raz uczyć, ale to ja wiem, że no nie jest zawsze wykonywalne.
Ukończył pan zarówno Wydział Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego, jak i Business School na Harvard University. Jakie były różnice tutaj komunistyczna Polska, a tam można powiedzieć American Dream?
To już była Polska w okresie transformacji, więc to jest ta różnica. To nie były takie klasyczne studia, bo to były studia podyplomowe, byśmy mogli tak to określić, czyli studia dla średniej kadry menedżerskiej, gdzie troszeczkę inaczej wyglądał proces studiowania. No na przykład myśmy nie mieli ocen w ogóle wystawianych. Czyli po zakończeniu tych studiów bardzo istotnym elementem była taka pisemna opinia o danym uczestniku studiów, która była wysyłana do pracodawcy, sporządzona przez kierownika studiów, jak i też innych prowadzących zajęcia. Dla tych osób było to dość ważne, bo często to stanowiło przepustkę o to, żeby starać się o wyższe stanowisko, żeby awansować, bo tam były dwie grupy osób. No, przede wszystkim osoby, które potrzebowały uzupełnienia wykształcenia po to, żeby pójść wyżej, na wyższe stanowisko menedżerskie. I druga <laughs> mniejsza zdecydowanie, ale też odgrywająca, to były osoby, które doszły do takiej bariery dźwięku w organizacji i wiedziały, że muszą zmienić pracę. I to był taki troszeczkę element bonusu dla tych osób, żeby przy zmianie pracy mieć lepszą pozycję wyjściową, że mogłyby się pochwalić ukończeniem studiów podyplomowych PMD, to był Program for Management Development na Harvard Business School. I to takie dwie grupy osób były, ale zdarzały się też, jak śmialiśmy się, też osoby, tak jak ja, troszeczkę spoza świata biznesu. Ja byłem jedynym, można powiedzieć, przedstawicielem uniwersytetu, ale na przykład były trzy osoby z Singapuru i to były bardzo ciekawe osoby, bo jedna pani to była wiceministrem, która zarządzała tam, można powiedzieć, kwestią rozwoju i tak dalej, czy odpowiadała za taką politykę rozwojową, ale dwóch jej kolegów to był dowódca sił lotniczych i marynarki wojennej Singapuru. Jak śmialiśmy się, odpowiedni moment, żeby zaatakować Singapur na przykład w tym momencie, bo dwóch bardzo wysoko postawionych, można powiedzieć, dowódców studiowało wtedy na Harvardzie.
No właśnie, wspomniał pan o marynarce wojennej i tutaj myślę, że to warto też pana o to zapytać w tym miejscu, co by było, gdyby nie studia akurat.
A w moich czasach to był rok, kiedy ja zaczynałem studia, to był rok 1983 i wtedy alternatywą po egzaminie nieudanym na studia albo były szkoły policealne, bo tak to się nazywało, albo pójście do wojska. A czasami szkoły policealne nie zwalniały, to też trzeba pamiętać o tym. Jedyną rzeczą, która zwalniała pójście do wojska, było dostanie się na studia. I to były służba wojskowa, wówczas tak zwana czynna służba wojskowa, to były 2 lata generalnie, z wyjątkiem marynarki wojennej i lotnictwa, gdzie były 3 lata. No i ja ze względu, można powiedzieć, na swoje warunki fizyczne i stan zdrowia, dostałem kategorię A i dostałem przydział do marynarki wojennej, a dokładnie mówiąc do okrętu podwodnego. Oczywiście jeszcze to tam oficer, pułkownik, który mnie tam dopytywał różne rzeczy, zadał mi pytanie, czy umiem pływać. I to uznał za... Powiedziałem, że tak, umiem pływać, lubię, kocham pływanie. Mówię, tak, umiem pływać. No on to mówi, to okręt podwodny. No ja oczywiście zaprotestowałem, powiedziałem, że umiejętność pływania w okręcie podwodnym to raczej do niczego nie jest przydatna. No ale tutaj moje warunki, mój skromny wzrost i moja waga w okręcie podwodnym, no generalnie służą ludzie mojej postury, więc no tak jest, bo tam jest mało powierzchni i tak dalej, te koje i tak dalej są stosunkowo niewielkie, więc zakwalifikowali mnie, więc miałem bardzo dużą motywację, ażeby dobrze zdać egzamin, żeby dobrze się przygotować do tego egzaminu, no i to mi się udało. Zdałem dobrze egzamin, dostałem się tutaj na studia.
No, w mojej ocenie słusznie, ale właśnie, też powiedział pan o tym, że na Harvardzie nie było ocen i chciałem dopytać, dzisiaj w debacie publicznej pojawiają się takie głosy, że może by z tych ocen zrezygnować, pojawiają się także inne głosy, więc chciałem dopytać, jakie największe wyzwania widzi pan we współczesnej edukacji?
Znaczy, to pamiętajmy, że to są trochę inne studia, więc tutaj na innych studiach, na klasycznym MBA i tak dalej były oceny i ci ludzie musieli zdawać egzaminy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To nie jest to. To jest specyfika konkretnych rodzajów studiów i to rzeczywiście to się tak wyróżniało.
Mhm.
Co nie oznacza, że motywacja tych osób była bardzo duża, żeby przychodzić na zajęcia, żeby brać czynny udział w zajęciach i tak dalej. To nie powodowało to, żeby oceny wcale nie powodują to, że uczestnicy tych studiów byli mało zmotywowani i tak dalej. Więc warto to też pamiętać o tym. Tam był ten element oceny jakościowej bardzo istotny, bo tam mogło paść po prostu sformułowanie, że ta osoba nie nadaje się na to wyższe stanowisko kierownicze, co powodowało dalej, że prawdopodobnie droga do awansu zostałaby zatrzymana. Więc oni byli naprawdę, większość moich kolegów i koleżanek była bardzo mocno zmotywowana. Przechodząc do drugiego pytania, Co należałoby zmienić? Oczywiście to wszystko zależy, czy pytamy się o studia, czy pytamy się o szkołę podstawową, o szkołę średnią, czy pytamy się o edukację już, powiedzmy, osób po studiach. To na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ja bym powiedział tak, że prawdopodobnie jeżeli przyjmiemy studia, tak, czyli tutaj co mnie interesuje najbardziej, studia licencjackie, studia magisterskie, no przede wszystkim czego Państwo oczekujecie od nas? Co powinniśmy zrobić? Zapewne zmniejszyć liczbę godzin kontaktowych, bo to nie jest najważniejsze w studiowaniu, a ważniejsze jest to, co się dzieje później poza salą lekcyjną. Czyli jak wy razem się uczycie, jak wy doczytujecie pewne rzeczy, próbujecie poszukać w internecie rzeczy, które pozwolą wam rozwiązać jakieś problemy, rozwiązać jakieś case i tak dalej. Czy ja bym był zwolennikiem tego, że więcej czasu byście powinni poświęcić, ucząc się nie sami, bo to nie jest dobre rozwiązanie, ale wspólnie z innymi kolegami, koleżankami. Czyli tutaj jakbyśmy użyli takiego, można powiedzieć, modelu komunikacyjnego, to nie tylko ta komunikacja pionowa, obustronna, nauczyciel, a uczący się student, studentka, ale też moim zdaniem kluczową rzeczą staje się komunikacja pozioma, czyli pomiędzy studentami, którzy razem próbują rozwiązać jakieś zadanie, rozwiązać jakiś problem, czy w tę stronę. No i też trzeba się zastanowić nad wykorzystywaniem nowych technologii, chociażby sztucznej inteligencji, jak ją wykorzystać, bo z jednej strony to jest jakieś tam zagrożenie dla nas, ale z drugiej strony uważam, że to jest wielka szansa dla nas, jak ją wykorzystać w procesie uczenia.
Jasne. Wydział Zarządzania, nie bójmy się zaryzykować tego stwierdzenia, kształci specjalistów. I chciałem zapytać, jakie umiejętności uważa pan za kluczowe tutaj na rynku pracy właśnie dla liderów, przyszłych liderów, którzy stają się właśnie absolwentami tego wydziału?
Trudne pytanie, ale powiem tak, w mniejszym stopniu wiedza, bo zawsze pewne rzeczy można doczytać. Uważam, że takimi najważniejszymi umiejętnościami to jest praca zespołowa, bo dzisiaj w większości organizacji nie pracuje się samemu, pracuje się w zespole. I to jest chyba najważniejsza rzecz, nauczyć się pracy w zespole, umiejętność dzielenia zadań w zespole, umiejętność wzajemnej kontroli, umiejętność komunikowania się w zespole i też brania odpowiedzialności za pracę całego zespołu jest moim zdaniem bardzo ważną rzeczą. I od tego bym zaczął, że praca w zespole, umiejętność pracy w zespole jest jedną z najważniejszych rzeczy, którą powinniśmy nauczyć. Dlatego powiedziałem wcześniej, że dla mnie ważną rzeczą staje się to, że mniejszą rolę powinny odgrywać takie klasyczne wykłady, gdzie przychodzi profesor i ex cathedra przedstawia coś mniej lub bardziej ciekawie. Ale takie formy komunikowania się, uczenia chyba już przechodzą do lamusa. Powinniśmy z nich zrezygnować. Wolałbym, żeby więcej czasu taki student poświęcił, rozmawiając, dyskutując, komunikując się ze swoimi kolegami, koleżankami, a w grupie przygotowując rozwiązanie jakiegoś problemu, rozwiązanie jakiegoś case'u. I to jest chyba najważniejsza rzecz. Druga rzecz, która mi się wydaje odgrywa bardzo ważną rolę. Tego się nie można nauczyć. Można próbować kształtować, ale w dzisiejszych czasach bardzo ważne są postawy etyczne. Czyli powinniśmy dążyć do tego, żeby nasze zachowania, nasze działania nie naruszyły godności innych osób. To jest trudne do nauczenia, może do wykształtowania, ale to też powinno być elementem edukacji, kształtowania etycznych zachowań, etycznych postaw, żeby nie naruszać godności innych osób i żeby umieć oddzielić, co jest prawdą, a co jest fałszem, co jest kłamstwem. To też jest bardzo ważną rzeczą, którą powinniśmy nauczyć naszych studentów. Nauczyć, próbować nauczyć, ale trzeba do tego dążyć, czyli to jest moim zdaniem druga rzecz, na którą bym zwracał uwagę.
Jasne. Zbliżają się wybory tutaj u nas na uniwersytecie. Czy będzie to czas zmian? Co czeka nasz wydział? Czy szykują się jakieś awanse? Może pan coś zdradzić wcześniej?
Znaczy mogę zdradzić jedną rzecz, że będę startował w wyborach, więc na drugą kadencję, więc to jest chyba taka informacja. A czy społeczność akademicka naszego wydziału wybierze mnie, to tego nie wiem. Na pewno będę startował. Więc nie wiem, czy będą zmiany, czy nie będzie zmian. No zapewne, jeżeli zostanę na drugą kadencję dziekanem, jeżeli społeczność da mi mandat jeszcze raz być dziekanem, zapewne jakieś zmiany będą, bo druga kadencja jest łatwiejszą kadencją, bo lepiej poznałem wydział, lepiej poznałem możliwości, jakie daje funkcja dziekana. Ponadto też łatwiej mi będzie podejmować pewne, nawet czasami trudne decyzje. Bo taką najważniejszą rzeczą na tej pozycji jest to, żeby umieć podjąć trudne decyzje. Takimi najtrudniejszymi czasami decyzjami, no dla mnie przynajmniej emocjonalnymi, to jest kwestia decyzji na przykład o zwolnieniu pracownika.
Czasami trzeba taką decyzję podjąć, bo dana osoba się nie sprawdza na danym stanowisku, dana osoba jest konfliktowa, mobbinguje na przykład inne osoby, bo też takie sytuacje się zawsze zdarzają w każdej organizacji. Trzeba taką decyzję podjąć. Ja przyjąłem taką zasadę, że staram się sam zakomunikować danej osobie, że kończymy współpracę. Nie zwalam tego na innych. Czasami w organizacjach, jak wiemy, jest tak, że pracownik dostaje informację mailem, potem ma karton i ma się zapakować, jest odcięty od wszystkich mediów i na tym się kończy komunikacja. Ja staram się, mimo że to jest trudna rzecz z punktu widzenia takich emocji, z punktu widzenia takich, powiedzmy, zakomunikować tej osobie informację, że kończymy współpracę.
Już dzisiaj możemy zapowiedzieć, że kolejnym gościem będzie pani dziekan profesor Monika Skorek. No i właśnie chciałem trochę nawiązać do naszego następnego gościa. Dzisiaj wiemy, że pani dziekan współpracuje z panem. I chciałem zapytać, nie będę pytał o ocenę pracy, bo też nie mam do tego żadnych kompetencji, ale chciałem tak zapytać, jaką studentką była pani dziekan Monika Skorek? Wiem też, że wybrała pana akurat na swojego promotora, więc chciałem, aby pan trochę o tym opowiedział.
Tak, zgadza się. A czy na pewno pani profesor Monika Skorek była wyróżniającą się studentką i w pewnym momencie oczywiście, gdy przyszło do pisania pracy, wybrała mnie jako promotora swojej pracy magisterskiej. Wtedy jeszcze studia były w układzie pięcioletnim i rzeczywiście napisała bardzo dobrą pracę. Mi się bardzo dobrze z nią współpracowało, a najczęściej współpraca jest taka bardzo dobra, kiedy osoba pisząca pracę słucha się mnie, słucha moich uwag, słucha moich komentarzy, uwzględnia swojej pracy i nie mam wtedy żadnych kłopotów, można powiedzieć, z tym, żeby ta praca była dobrze napisana. I tak się stało w przypadku pani Moniki. Potem zaproponowałem też pani Monice możliwość funkcjonowania na studiach doktoranckich tutaj na Wydziale Zarządzania. Pani Monika przyjęła tą propozycję, no i potem jeszcze napisała doktorat pod moim promotorstwem, więc jakby nie było, już kawałek czasu z sobą współpracujemy.
Chciałem zapytać, jakiej drużynie kibicuje dziekan Wydziału Zarządzania? Jakie jest pana nastawienie przed Euro 2024?
W jakiej drużynie? Znaczy polskiej, no to łatwo się domyśleć, Legia Warszawa. Jeżeli chodzi o drużynę zagraniczną, to jestem fanem Athletic Bilbao. Z prostych względów, bo mi się podoba polityka, jaka jest prowadzona, jeżeli chodzi o ten klub. To jest klub z kraju Basków i tam mogą grać tylko Baskowie. I człowiek z innej prowincji hiszpańskiej nie ma prawa grania w tym klubie. Oczywiście zdarzają się tam drobne takie wyjątki. Bracia Williams są chyba dobrym przykładem, bo ciężko znaleźć Basków, można powiedzieć, czarnoskórych. Oni są, ale ich matka była Baskijką, więc spełniają warunek, bo co najmniej jedna osoba z rodziny powinna wywodzić się, rodziców wywodzić się z kraju Basków. I ta taka polityka budowania takiej dumy, można powiedzieć, wokół tego klubu, w związku z tym klubem, no jest, można powiedzieć, istotnym wyróżnikiem tego klubu. Zawsze mi się przypomina taka historia, jak kiedyś zrobiono ankietę wśród kibiców tego klubu i zadano pytanie, czy woleliby, żeby rozluźnić tą politykę kadrową, to znaczy dać możliwość grania innym Hiszpanom, grania obcokrajowcom w tym klubie. To się okazało, czy woleliby, to była druga alternatywa, woleli, żeby ten klub spadł do drugiej ligi. Kibice tego klubu powiedzieli, wolelibyśmy, żeby nasz klub spadł do drugiej ligi. Przy czym warto to podkreślić, że to jest jeden z trzech klubów hiszpańskich, czyli Barcelony, Realu Madryt, który nigdy nie grał w drugiej lidze. To pokazuje, że kibice nawet woleliby, żeby był w drugiej lidze, niż by tą politykę kadrową w tym klubie zmienić. Wyobraźmy sobie, że w Legii Warszawa grają tylko piłkarze wywodzący się z Mazowsza albo z Warszawy, tak? Jeszcze bardziej restrykcyjna polityka, a tam taka, można powiedzieć, Mazowsza, bo to przyjmijmy kraj Basków, to trochę szerzej niż Bilbao. Więc to taka polityka jest.
Jak nastawienie przed Euro 2024? Mamy na cokolwiek szansę, czy nie?
Zobaczymy, chociaż jestem sceptykiem, bo uważam, że nie ma czegoś takiego jak, co jest bardzo ważne w każdej drużynie, a to jest, można powiedzieć, spirit team, czyli ducha drużyny. A czasami możemy mieć słabszych piłkarzy, ale jak jest duch drużyny, jeżeli jest motywacja, nastawienie, jest wola walki, to można nawet wygrać dużo lepszymi niż można powiedzieć nasi w ostatnim okresie czasu przegrywali. I tego brakuje w drużynie. Uważam, że to jest wielka słabość dzisiejszej drużyny.
Na myśl przychodzą mi Igrzyska Olimpijskie w 90., zdaje się, drugim roku w Barcelonie, kiedy to Polska zajęła drugie miejsce. Trudno tutaj się z panem nie zgodzić, także tutaj ten pogląd podzielam.
No tak, to był taki chyba ostatni jeden z większych sukcesów polskiej piłki. No, chyba że też przyjmiemy, że ćwierćfinały w Mistrzostwach Europy w 2006 roku we Francji, gdzie też nasza drużyna była dobrze poukładana, dobrze ustawiona, dobrze przygotowana taktyczna i też był ten właśnie duch w drużynie, walka. Wtedy, pamiętamy, przegraliśmy z Portugalią w karnych. I to chyba był taka ostatnia drużyna, gdzie mi się wydawało, coś się dzieje, coś fajnego jest wewnątrz.
Niestety czas naszego programu dobiega końca. Chciałem jeszcze poprosić o skierowanie, nie wiem, dwóch, trzech słów do studentów Tak, po prostu. Jakieś takie wolne wnioski na przykład. Można kogoś pozdrowić.
Znaczy, chciałbym pozdrowić wszystkich naszych studentów i studentki, którzy są na naszym wydziale. Jesteście fajni. Uważam, że współpraca z wami to jest wielka przyjemność dla mnie i cieszę się, że jesteście tutaj, bo bez was nie byłoby uczelni po prostu, nie byłoby wydziału, więc trudno sobie wyobrazić Wydział Zarządzania bez naszych studentów i studentek. Cieszę się, że jesteście tutaj.
My również się cieszymy, bardzo dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.